Funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego Jaworskiej Policji zajmujący się zwalczaniem przestępczości gospodarczej trafili na ślad mężczyzny, który w miejscu swojego namieszkania, to jest na terenie jednej z gmin powiatu jaworskiego, produkował w skandalicznych warunkach sanitarnych warzywne sałatki. Funkcjonariusze wraz z pracownikami jaworskiego sanepidu udali się pod wskazany adres. Na miejscu zastali w pomieszczeniach piwnicznych w fatalnych warunkach nielegalną linię produkującą sałatki warzywne. Oprócz zmagazynowanych sporych ilości warzyw i odpadów, policjanci zastali również hermetycznie zapakowane pojemniki z tworzywa sztucznego, a w nich gotowe do sprzedaży sałatki. Na posesji u 66-letniego mężczyzny zastano również samochody osobowe i ciężarowe, świadczące o prowadzeniu działalności zajmującej się dystrybucją sałatek warzywnych. Śledczy w toku postępowania ustalili, iż proceder ten mógł trwać nawet od 4 lat, a sałatki trafiały na stoły różnych restauracji, barów i jadłodajni. W toku prowadzonego postępowania ustalono, że mężczyzna miał również zakaz prowadzenia działalności gospodarczej wydany przez Sąd Rejonowy w Legnicy. Mężczyzna usłyszał już zarzut z ustawy o bezpieczeństwie żywności i żywienia. Za tego typu przestępstwo grozi mu kara nawet do 5 lat pozbawienia wolności.